Dwa słowa jeszcze do ostatniego filmu. To nazywa się baza Hamela i ma tyle elementów, co liczb rzeczywistych, czyli ma moc tego zbioru to kontinuum, a więc nie da się elementów tego zbioru wypisać jeden za drugim po przecinku. Jeśli ktoś jest zainteresowany dowodem, to może sobie zobaczyć metoda przekątniowa. Bardzo ciekawy temat, sposób w zasadzie, jak udowodnić, że z liczb rzeczywistych nie da się wypisać po przecinku jedna za drugą, w odróżnieniu do zbioru liczb naturalnych. W zbiorze liczb naturalnych możemy wpisać 1,2, 3 i tak dalej. Liczb rzeczywistych nie da rady tak wypisać. I wiemy, że wszystkie funkcje spełniające równanie Cauchy'ego są tej postaci, a w zasadzie powinienem napisać f od ti, f od ti i inaczej jeszcze alfa i lambda i, gdzie to lambda i to będą te wartości tej funkcji na tych wektorach bazowych i alfa i należą do wymiernych. Ok, a teraz przejdziemy do lematu Kuratowskiego-Zorna, ale rozważymy sobie przykład jeden. Rozważmy zbiór liczb naturalnych. Bardzo konkretny zbiór z konkretną relacją, która nazywa się bycie mniejszym lub równym. Ogólnie w matematyce są ogólne wzory i ogólne relacje. My aż tak nie będziemy aż tak się wgłębiać w szczegóły. Rozważymy sobie taką szczególną relację w zbiorze liczb naturalnych, mniejsze lub równe. I ona spełnia trzy warunki, o których chciałbym powiedzieć. Jest zwrotna. Każda liczba naturalna jest mniejsza równa od siebie. Ta cecha nazywa się zwrotnością. Dwa. Jeśli jakaś liczba naturalna jest mniejsza od drugiej i druga jest mniejsza od trzeciej, no to z tego wynika, że pierwsza jest mniejsza od trzeciej. To jest przechodniość. I trzy, jeśli jedna liczba jest mniejsza od drugiej, mniejsza równa i druga jest mniejsza równa od pierwszej, no to z tego wynika, że te dwie liczby są takie same i to jest antysymetria. No, ktoś by mógł powiedzieć trzy oczywiste własności liczb naturalnych. Ok, ale tak jak mówiłem, relacja w matematyce może być zdefiniowana różnorako, może być w egzotyczny sposób jakoś zdefiniowana na jakimś dziwnym zbiorze i te trzy własności nie są już takie oczywiste. Ja pamiętam, że lubiałem sprawdzać, czy dana relacja jest relacją równoważności. To było fajne ćwiczenie dla mnie i polecam, każdy może sobie wpisać w Google, czy relacja jest relacją równoważności i tam wyjdą jakieś ćwiczenia na pewno na sprawdzanie tego, bo to jest łatwe i przyjemne ćwiczenie. Pamiętam, że zawsze to lubiłem robić. Innym przykładem relacji w matematyce to może być, tu braliśmy zbiór i relację. To teraz weźmiemy inny przykład, weźmiemy sobie zbiór zbiorów, albo żeby nie mówić zbiór zbiorów, może powiedzmy rodzinę zbiorów, czyli S to jest zbiór, który zawiera zbiory. I taką relację zawierania się. Relacja. To też jest relacja i ona też spełnia te trzy warunki. Każdy zbiór zawiera się w sobie. Jeśli A zawiera się w B i B zawiera się w C, no to A zawiera się w C. I 3, jeśli A zawiera się w B i B zawiera się w A, no to A i B muszą być takie same. Czyli też spełnione są te trzy warunki. I w ogólności bierzemy sobie zbiór i jakąkolwiek relację, jakkolwiek zdefiniowaną i lemat właśnie Kuratowskiego-Zorna dotyczy w ogólności wszystkich zbiorów i relacji, które właśnie spełniają te trzy warunki. Jeśli mamy właśnie taki zbiór ogólnie i ogólną jakąś relację, która spełnia te trzy warunki, pierwszy, drugi i trzeci, czyli jest zwrotna, przechodnia i antysymetryczna, to mówimy, że ten zbiór jest częściowo uporządkowany. Ta relacja częściowo porządkuje zbiór X. Czemu tak się mówi? No nie będziemy wchodzić teraz w genezę nazewnictwa tego. Mówimy po prostu, że to jest częściowy porządek. Częściowy porządek. Częściowy porządek. Czyli ta relacja jest częściowym porządkiem na tym zbiorze, ta relacja jest częściowym porządkiem na tym zbiorze. Ok. W dodatku, jeśli każdy podzbiór x, czyli weźmy sobie jakiś dowolny podzbiór x, A będzie podzbiorem x, taki, że każde dwa elementy z A da się ze sobą porównać, czyli jest albo tak, albo tak, to mówimy, że A jest łańcuchem w X. I zobaczmy na przykładzie zbioru liczb naturalnych. Weźmy sobie jakikolwiek podzbiór 1, 2, 3, 8, 10. Tu każde dwa elementy jestem w stanie porównać tą relacją ze sobą. No 2 jest mniejsze od 10 i tak dalej. Także to jest łańcuchem w N. Nie? W ogólności każdy podzbiór, który dwa elementy da się porównać, to nazywamy łańcuchem. Jest Łańcuchem w x, jeśli, i tu jest ten warunek. Ok, to mówię, relacje w matematyce są różnie zdefiniowane i to nie jest oczywiste, że zawsze da się porównać. Można tak skonstruować relacje, żeby nie każde dwa elementy dało się porównać ze sobą, żeby nie były ze sobą w relacji. Ok, no i teraz możemy przejść do lematu Kuratowskiego-Zorna. Co on mówi, jak brzmi. Lemat Kuratowskiego-Zorna mówi tak. Są dwa założenia. Dany jest zbiór X z częściowym porządkiem, czyli to jest częściowy porządek. I teraz tak, każdy łańcuch, to jest pierwszy warunek. Dwa, każdy łańcuch X ma ograniczenie górne. Ma ograniczenie górne. To wtedy x ma element maksymalny. X ma element maksymalny. X ma element maksymalny. Tak brzmi lemat Kuratowskiego-Zorna. Jest on równoważny z aksjomatem wyboru. O aksjomacie wyboru myślę, że jeszcze nagram film, bo jest to bardzo ciekawy temat i kontrowersyjny aksjomat, jaki został dodany. Z aksjomatu wyboru na przykład wynika paradoks Banacha-Tarskiego, którzy udowodnili, że mając jedną kulę, tnąc ją na 5 części i z tych 5 części da się skleić dwie kule identyczne z wyjściową. No to jest absurd. Nie można z jednej kuli zrobić dwóch takich samych jak ta pierwsza. Z kolei bez aksjomatu wyboru można udowodnić, że zbiór liczb rzeczywistych to jest suma, przeliczalna suma zbiorów przeliczalnych. Czyli można napisać tak. Przeliczalna suma zbiorów przeliczalnych, gdzie dla każdego i mamy moc zbioru AI jest mniejsza równa niż moc zbioru liczb naturalnych, czyli alef 0. To też jest absurd. Taki sam absurd jak to. Czyli z aksjomatem wyboru mamy coś takiego, bez aksjomatu wyboru mamy coś takiego. Czyli no, dwa absurdy, nie? Czyli można uznawać, a można nie uznawać aksjomatu wyboru. Aksjomat wyboru jest niezależny od poprzednich, od pozostałych aksjomatów Zermelo-Frankela. Można wykazać, że, no właśnie można wykazać, że używając aksjomatów Zermelo-Frankela aksjomatu wyboru nie można udowodnić, ani nie można go obalić. To też jest taki ciekawy wniosek, no ale to już jest temat na osobny film. Wracając do lematu Kuratowskiego-Zorna. Mamy taki lemat, który jest równoważny z aksjomatem wyboru.
I my chcemy udowodnić, że właśnie każdą liczbę rzeczywistą da się, że po prostu przestrzeń liniowa R ma bazę nad ciałem Q. To będziemy rozważać taki zbiór. Niech V będzie przestrzenią liniową. W ogólności to pokażemy, że dowolna przestrzeń liniowa ma bazę. Niech to będzie przestrzeń liniowa. To będzie szkic taki dowodu. I rozpatrujemy zbiory Z pod zbiory przestrzeni liniowej, takie, że A jest liniowo niezależny. A jest liniowo niezależny. Że A jest liniowo niezależny. I pokażemy, że ten zbiór Z to jest częściowy porządek. No, tu nie ma co pokazywać. Pierwszy warunek Z z relacją zawierania się jest częściowym porządkiem. Jest częściowym porządkiem. No bo to są zbiory, to jest relacja zawierania się. My już sobie sprawdziliśmy, że te trzy warunki są spełnione dla zbiorów, więc jest częściowym porządkiem, to się zgadza. I dwa, że każdy łańcuch w Z, każdy łańcuch w Z, każdy łańcuch w Z ma ograniczenie górne. Ma ograniczenie górne. I dowodzi się to mniej więcej tak, że bierze się L łańcuch w Z. Ograniczeniem górnym, takim kandydatem na ograniczenie górne jest suma wszystkich tych elementów tego łańcucha L, bo L to jest zbiór zbiorów, czyli rodzina zbiorów i ta suma jest ograniczeniem górnym na ten łańcuch. I jest też liniowo niezależna. Jest też liniowo niezależna. W dwóch krokach się to pokazuje, że to jest liniowo niezależne oraz że jest ograniczeniem górnym. Czyli znaczy, że każdy łańcuch w Z ma ograniczenie górne, bo to należy do zbioru Z i ogranicza każdy łańcuch. Czyli mamy spełnione dwa warunki z lematu Kuratowskiego-Zorna, czyli wniosek jest taki, Z ma element maksymalny, a skoro ma element maksymalny, to znaczy ma taki zbiór, który jest liniowo niezależny i jest maksymalny. To znaczy, że już nie zawiera się w żadnym większym zbiorze. To znaczy, że jak dołożę do tego maksymalnego elementu jeszcze jakiś jeden wektor, to już otrzymam zbiór liniowo zależny. Czyli tak naprawdę Z ma bazę. Z ma bazę, czyli V, to znaczy przestrzeń liniowa V ma bazę. Tak wygląda zarys dowodu lematu Kuratowskiego-Zorna. I właśnie postaram się jeszcze coś dograć na temat aksjomatu wyboru.